Witam Państwa. Dziś mam 24 dzień lutego, godzina 8:13. Rozpoczynamy poranny briefing. Rozpoczniemy go od pary funt-dolar, która to znajduje się teraz na oporze. Opór wynika ze współczynnika 61,8%. Mamy tutaj także wcześniejszą reakcję ceny z 9 lutego, także jesteśmy aktualnie na istotnym oporze. Jeżeli doszłoby tutaj do odbicia, to niewykluczone, że zobaczymy kolejne zejście tutaj w te rejony 1,24, gdzie kurs ostatnio kilka razy się odbijał. Natomiast przebicie tego poziomu mogłoby oznaczać nam tutaj próbę wyrysowania układu harmonicznego, który wyglądałby następująco, ponieważ mamy tutaj wyraźną falę X, a następnie AB docierającą do wspomnianego współczynnika 61,8 i tutaj rynek nieco nam wpadł w konsolidację, natomiast wybicie tego poziomu, czyli współczynnika 61,8, mogłoby nam tutaj prowadzić do wyrysowania tego układu, a opór dla tej struktury wypada tutaj przy 78,6. Wtedy będziemy mogli mówić o strukturze Gartleya i jest ona dodatkowo potwierdzona geometrią AB do CD, czyli to jest ta geometria FS100. Strefę mamy tutaj oporu na około 10-11 pipsów, także to jest kolejne istotne miejsce w przypadku wybicia górą, poziom 1,2620, natomiast ten poziom tutaj to są okolice 1,2570. Także aktualnie warto obserwować zachowanie ceny tutaj na tym poziomie, natomiast wybicie górą to jest kolejny opór około 50 pipsów wyżej. Zobaczmy kolejną parę walutową. Euro-dolar, tutaj ostatnio też wspominałem o układzie 1 do 1, który obowiązywał na ostatniej fali spadkowej. Zobaczmy, że po wybiciu rynek wrócił, przetestował to górne ograniczenie układu i rozpoczęła się tutaj jakaś większa fala korekcyjna, w tej chwili na ponad 60 pipsów. Natomiast oddalając się na interwał H4, to cały czas tutaj tym scenariuszem bazowym jest scenariusz spadkowy. Te mniejsze układy usunę. W tej chwili możemy zmierzyć dwa odcinki, czyli pierwszy odcinek tutaj widzimy, że rynek reaguje na współczynnik 50%, a co ciekawe wcześniej zmierzę tą poprzednią falę. Zobaczmy, że również korekta ta tutaj kończyła się na współczynniku 50%. Także jeżeli tutaj pojawią się sygnały podażowe, no to niewykluczone, że zobaczymy znowu kontynuację spadków. Także taka tutaj ciekawa zależność na euro-dolarze. Ruch, czyli impuls spadkowy, korekta do 50% i tu mamy to samo, czyli impuls spadkowy, korekta do 50%. Także sygnały podażowe w tym miejscu powinny nam doprowadzić do testu nowych nowych dołków. Jeżeli chodzi natomiast o dalsze opory, w przypadku gdyby ten rynek jednak nam tutaj wyskoczył górą, wtedy też mierzę zasięg ostatniej tej większej korekty i wyznaczam układ 1 do 1 i kolejny opór mamy tutaj 1,0646. I jeszcze wróćmy na ten niższy interwał czasowy. Jak na razie rynek trzyma tutaj tą linię poprowadzoną po ostatnich minimach, natomiast jej przebicie tutaj mogłoby nam tą drogę do spadków otworzyć. I jeszcze wyznaczę tutaj taki lokalny układ 1 do 1, który mamy na tym odbiciu, czyli na tej fali wzrostowej, ponieważ to wybicie tego układu będzie nam świadczyć o zmianie, czy też powrotu do tendencji spadkowej. Tutaj mamy pierwszy impuls, korekta na niecałe 40 pipsów, kolejna korekta też na niecałe 40 pipsów i ta korekta również jest płytsza, także aktualnie wybicie tutaj tego poziomu, tej geometrii, zaznaczymy poziomem cenowym 1,0557 otwierałoby drogę do spadków, natomiast w tej chwili to jest wsparcie. Ok, i zobaczmy jeszcze parę AUD/USD, która to od początku roku utrzymuje się w tendencji wzrostowej. Ostatnio poprawiliśmy jeszcze tutaj szczyty, dlatego też wyznaczam tutaj kolejny układ 1 do 1. Ten układ cały czas tutaj obowiązuje, począwszy od tych dołków właśnie tutaj z końcówki grudnia i z początku stycznia. Dopiero wybicie poziomu 0,7650 otwierałoby drogę do jakiejś większej korekty. Jak na razie, pomimo że ta tendencja wzrostowa nam straciła na dynamice, no to cały czas utrzymuje się ten trend wzrostowy. Gdyby jednak do takiego wybicia doszło, kolejne istotne wsparcie będzie wypadało około 120-130 pipsów niżej i to jest współczynnik 38,2 potwierdzony strefą zasady zmiany biegunów. Jeżeli chodzi natomiast o opory, musimy wejść tutaj na interwał D1. Zobaczmy, że tak naprawdę cały czas znajdujemy się w bardzo szerokiej strefie oporu wyznaczonej przez te wszystkie tutaj reakcje ceny. Także jeden poziom ciężko tutaj zaznaczyć, trzeba mieć na uwadze całą strefę, ona jest dość szeroka na ponad 50 pipsów. Także znajdujemy się na oporze, natomiast pozycje krótkie dopiero po wybiciu układu overbalance, wcześniej nie, ponieważ tutaj w ostatnim czasie utrzymuje się ta wyraźna tendencja wzrostowa. Ok, z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w handlu w dniu dzisiejszym. Do usłyszenia.